Cześć, Papa's Cluckeria To Go, odcinek 166. Jest to ostatni odcinek w drugim dniu naszego maratonu za 900 subów. To już drugi dzień się kończy. I jak się nic nie zmieni, to jutro będzie trzeci dzień maratonu. <laughs> Dobra, to mamy Mighty Marinara na dzisiaj. <clears throat> Dobrze. Mamy walentynki. No jeszcze trochę potrwają te walentynki. Będzie dzisiaj rank 104 i potem jeszcze dwa ranki trzeba będzie wbić. No żeby mieć następny holidayek i to już wtedy wiosenny. <clears throat> Dobra. Poszukajmy klienta i w sumie myślę, że zacznę zapraszać tych, co mają najmniej zamówień. Springs the Clown. Pierw chciałem, żeby oni przychodzili sami, ale może to o wiele dłużej potrwać niż ja ich. Jak ja ich zaproszę, to szybciej to poleci. Niech każdy już ma tą drugą gwiazdkę i no teraz już 5 klientów jest obsłużonych tylko raz. Dobrze. To co, zaczynamy? Bombolony. Mister Bombolony. Złotych mamy 15 plus czy 15 równe? 15 plus 3, czyli no 18. Mighty Marinara daje gwiazdki. Ok, bombolony. Wieprzowina. Springs the Clown. Ok, przygotujmy teraz slashe. <clears throat> Cukierek i kiwi, arbuz i ananas. Ok.
Jeszcze jeden. Ok, mięso mamy. Tu dokończmy tu. Arbuz i ananas. Kiwi. Bruna Romano. Ok, i pierwsze zamówienie zaraz będzie. Wieprzowina. Teraz orzechowy sos. Świetnie, teraz jeszcze raz to papryka i liście. Liście były wcześniej. Liście to chyba szpinak. To chyba będzie szpinak. Ok. <clears throat> Tam jeszcze się miksuje, to chociaż bułkę przygotowałem. I mamy perfekt. Malina niebieska. Korona. A raczej żółty sos. I to dla Springs the Clown. A, tu jest. Środeczek. Ogórki i jajo. Kogo mamy? Scarlett. Bakłażan. Closerowi to zrobię z pamięci. Precelek i sznicel.
Okej. No. Chciałem wstawiać następnego burgera, oczekując w tym czasie na slasha. Ale nie zdążyłem nic przygotować, bo zadzwoniło. Okej. Przygotujemy czwórkę. To jest arbuz i wiśnia. Jakie jest zamówienie Conor? Zamówienie Conora. I wyszukajmy tę bułkę, to jest ta. Dalej mamy mięso. Mięso. Do tego jest ser, sos, pomidor, papryka. Mamy już teraz wszystkie mięsa. Ciekawe, czy to było na środku, czy może jednak faktycznie to zagięcie, które widzimy, dowodzi, że to jednak na środku nie wylądowało. Papryka. <clears throat> Jeszcze sos. Aha, sosu nie nałożyłem. No to teraz to już za późno. Okej. Nie w tę stronę. Zanim odbiorę, to wezmę to mięso. Alan. <clears throat> To jest Bruny. Bez sosu. Bez sosu, no. Nie muszę nic szykować, tylko wydać. Bakłażan. No tak to nazywam bakłażanem. Kiedyś to tłumaczyłem i mi przetłumaczyło na bakłażan. <clears throat> Mamy to. Mamy to, to dla Scarlett. Teraz cebula. Orzechowy sos. Uciekło. Nie przygotowałem piątego slasha. Ok. To zaraz się przygotuję. I piąty i szósty. Scarlett. Perfekt. I co z closerem trafiłem? Tak. Mięso closera trafiłem. I co ciekawe, jeszcze mi przeskoczyło do niego. Po tym jak wydałem. Pomarańcza i arbuz. Tu jest kiwi i różowe. No, pierwszy raz nie trafiłem. Pierwszy raz dzisiaj nie trafiłem w tym odcinku. Jeszcze jeden będzie slash do trafienia. Nie, tu był arbuz. Okej, to serek pierwszy. Mięso. Nie to, tylko to. <clears throat> Teraz jajo. Oliwki. I sos N, którego dawno nie używałem. To jest sos ogórkowy. Ok, to skoro jeszcze nie ma gotowych napoi, slaszy, shake'ów. To jest poprawna nazwa, no to shake'ów. Póki shake'i są niegotowe, to robimy zamówienia. Nie zwracając uwagi na shake'i. Tym razem sosu nie pominę. Ok, tu jeszcze piąte się robi, to z racji tego, że piąte mam teraz wydać, to poczekamy. Tym razem nie pominąłem sosu. <clears throat> Ok, wydaj to. Perfekt.
Przygotujemy shake. I jeszcze cukierki, pastylki, co to jest, to jest. I teraz zamykamy bułę. Jako że to jest już ostatnie zamówienie do przygotowania, to od razu przygotujemy, a potem przyspieszymy shake'a. Bekon i cebula. Awokado. Ok. Dobra, to wydajemy szóstka. O, nie wyszło z mięsem, z panierką. I dla Queen będzie perfekt. Tak, dwa perfekcyjne zamówienia. Dwa zamówienia nie wyszły na perfekt. Rank niewbity. Spin and Saucy. No, Welanda nie trafiona. O, spadło o jedno. Okej. To wylosowało się to, co powinno przy trzeciej próbie. I do zobaczenia w odcinkach następnych. Drugi dzień maratonu za 900 subów dobiegł końca. I teraz zabieram się za nagrywanie filmów na trzeci dzień maratonu. Cześć!